Tutaj kolej, kolejne stanowisko tej gąski niekształtnej. Raz, dwa, trzy, cztery. Czy ile? Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Od razu dwadzieścia w jednym takim, nie? Kwadraciku. Pa, tam kolejna. O, ja cię kręcę. Pięknie, nie trzeba tych gąsek. Kurde, nikt, nikt się, wiesz, urosły dopiero niedawno.
Tam, bo nie zdążymy zebrać.
Tak. Ale smugi, no.
Przyjedziemy później.
Tak, nie mamy tyle czasu. Za dwa dni przyjedzie.
Chodź, bo już jedenaście.
Ale tu mnóstwo ich jest, mnóstwo. Ogólnie się wysypały na cały las. Sosnowym, świerkowym. Ale ogólnie iglasty las, musi być iglasty las. I tutaj znów piękne sztuki. Tak, i zawsze takie, o, takie smugi. Dookoła takie smurki przychodzą. Żyłki takie dookoła. I żółtawy taki nalot na trzonie. Gładki żółtawy nalot na trzonie. Tak, tam jeszcze na tamte stanowisko pójdziemy. O, taki żółtawy nalocik. Nie zawsze go też widać, ale tutaj po tym żyłkowaniu od razu widać, że to jest gąska niekształtna, piękna. O. No, tu ile było? Tutaj na tym stanowisku ze, ze czterdzieści było, nie? trzydzieści na pewno, czterdzieści. A taki mały kwadracik jeszcze trzeba popatrzeć. Tak, tutaj kolejne sztuki. Kolejne sztuki gąski niekształtne. No tato, tato normalnie, o, one tak właśnie wyrastają. Pod mchem trzeba patrzeć. Spod mchu. O. Piękna gąska niekształtna. Ten żółty nalocik taki. Pięknie, pięknie. Są kolejne sztuki gąski niekształtnej też. Kole, kolejna będzie taka taka grupa, kurde. Tam było dwadzieścia trzydzieści, a tu, no cały czas tutaj tak się ciągnie. Tu akurat taki zagajno, sosnowo, świerkowy. I one w mchu sobie rosną. Pięknie. Piękne gąski niekształtne, ależ piękne. Hmm. Cudowne. Zobaczymy dalej, czy będzie więcej. Kolejny. Chodzę tutaj cały czas w kręgu. Takim sosnowo-świerkowym lesie. I kolejne są. Kolejne gąski niekształtne. Coś pięknego. Cały czas rosną skubane. Trzeba tak dookoła chodzić. Łącznie z tymi kręgami. To chyba już znaleźliśmy. O! dwadzieścia, tam było dwadzieścia, zresztą nie liczyłem przecież wszystkiego. Ale łącznie z tymi poprzednimi kręgami to ponad sto już na pewno.
Uuu. I to kolejna grupka. Tak, tutaj chyba, chyba ponad piętnaście. Też koło dwudziestu znalazłem. No, tak ponad piętnaście. Tam było dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. O kur. Cała kolejna. Cała kolejna grupa. Mnóstwo. Naprawdę niesamowite są te gąski niekształtne. Chodzę tutaj już w takim kręgu. Łącznie w tym kręgu to już na pewno ze czterdzieści pięćdziesiąt chyba znalazłem. Akurat w tym małym tutaj kręgu. I co, i co, co się dzieje? Pod mchem rosną oczywiście kolejne sztuki. Trzeba tak y, charakterystycznie, nieraz tylko wystaje im łepek spod, pod, spod mchu. Proszę bardzo, jakie sztuczki. Coś pięknego, gąska niekształtna. Ale to wspaniały jest grzybek. O, i ten charakterystyczny żółty nalocik, no gładziutki żółty nalocik. Ach, piękny grzyb. Tylko tak wystają łebki. Tylko łebki wystają spod mchu. No, no to tu już przechodziłem i znów są. Trzeba dobrze to przebrać. Jest kolejne stan... Tak. Tak, może te, ale tu kolejne stanowisko ogólnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, kolejna, kolejna kolonia. Kolejne stanowisko. Patrz, patrz, zobacz, patrz, tutaj przy... ja się kręcę. Prawie bym na mnie, na, na nie, tak weź uważaj, żebyś nie podeptała, bo, bo, bo są w mchu tak rosną, o. Jeden, dwa. I tak stań i tak się rozglądaj dookoła, bo one w takim kręgu. O. O. Tak, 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 bo już no. Nie ma, nie ma czasu. No dobra, no przyjedziemy jeszcze, ale pełno ich już tu jest. Kole, kolejna, kolejna grupka. Kolejna miejscóweczka. Ale ich tu jest. Od, ra od razu. Tak, one jeszcze urosną, no. No, niektóre z mchu jeszcze nie wyszły. Akurat na tym stanowisku. Większe, mniejsze. Ale od razu, na takim małym kawałku od razu. Ponad dziesięć. Ja tutaj od razu na takim... Tak, no zbieram przecież. Tak. Kolejny. Tutaj taki... Na takim tym. Raz, dwa. Tak, no ale przecież tam ile było też. Przecież jeszcze chyba więcej, no bo jak tam było, no to tu tym bardziej. Ale ich tu jest, piękne gąski. Cały wysyp. Wysyp gąbki, gąski niekształty. Pięknie. No to tutaj chyba już, nie wiem. Tu dwadzieścia ze czterdzieści. O, ogólnie łącznie z tych wszystkich stanowisk to ze sto pięćdziesiąt, no ze dwieście może być. Mnóstwo. Już ta, tak, taka się, taką jakby kubkę, gromadkę już się nazbierało. Ja się kręcę. Ale tu kolejna grupka. Tak, one takim jakby czarcim kręgu rosną. Robisz kółko i są kolejne. Pa, i tak patrz dobrze pod mchem. I pa, i kolejne. Ale tu sztuka. O, Piękny grzyb. No wysyp gąski, pa, a przy okazji jeszcze obok, pa. Tutaj dopiero obok gąski niekształtnej maślaczek. Gdzie, gdzie? No może ktoś tam przechodził, ale zobacz, ile tu ich jest. Ogólnie na tym stanowisku jest mnóstwo. Mnóstwo w mchu jakby. No przecież ja tutaj, tutaj nazbierałem. Ojej, no zobacz, zobacz. Ty, ty, niedługo bym na nie wszedł, tylko się odwróciłem le, lekko w bok i są kolejne. Trzeba, na, na, na początek trzeba było tu przejść, tu ich jest najwięcej. No dobra, ale tam też było. No tu jest normalnie zatrzęsienie ich. Ze sto ich będzie w jednym takim tylko krążku. Albo więcej. Coś pięknego. Ojaj. Mnóstwo gąsek. Ja tam, ja tam zostawiłem, ale tam przy tym zostawiłem, dobra. No dobra, no bo takie kubki, takie porobiłem te. Tak poskładowałem je, bo daj spokój przecież. Czekaj, patrzę dalej. Są kolejne, ty, nie, nie, przebie, nie przebierzemy ich tu. One pod mchem, ole sztuki. Te jakie piękne, ale mają żółciutkie te. I tutaj, o, te kapelusze. Mm. Cześć, cześć, weź, weź, tak, bo zobacz, jaka tam kupa. To jest coś pięknego. Tutaj to się schował, schowa, schowała skuba. Zobacz, zobacz jak się schowa. Aż pod gałęzią się schowa. O, ciężko to wyciągnąć. O, patrz, pod taką gałęzią nawet. Bo one tylko, tylko takie łebki nieraz wystają z mchu. Dostały trochę popadało, dostały wilgoci. I zobacz jaka tu kubka. Tu, na tej kubce to już nie liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, ze dwadzieścia, tam dwadzieścia, czterdzieści. Tam, no, łącznie to mamy na pewno ponad ze sto pięćdziesiąt dwieście będzie tych sztuk. Albo nie. Już nie ma co nawet liczyć, dobra. Mnóstwo, tylko tak trzeba chodzić właśnie w takich pół. Pa, i chodzę i znów są. Nie? Aż tak się w mchu i jeszcze pod gałęziami się chowają. Tak, ale no tak mówię, o, tutaj taki dzwonkowaty, ja się kręcę. I tylko tak można chodzić dookoła. I taką od razu taka. I tylko je tak składować.